Dziś odwiedzimy Ustroń i spośród wszystkich atrakcji turystycznych, jakie oferuje to beskidzkie uzdrowisko, my wybraliśmy trzy, bo prawdę powiedziawszy, jeden weekend, by doświadczyć ich wszystkich, to za mało. Lekarze zwykle zalecają ruch na świeżym powietrzu, ale nie wiem, czy właśnie o to chodziło. Bo na przykład wycieczka kolejką na Czantorię to jest ruch, jest świeże powietrze, no i jaki wspaniały relaks. Weekend w Ustroniu nie byłby udany, gdybyśmy nie wyjechali na Czantorię.
E, oczywiście jest to jeden z punktów e, tutaj wizyty w Ustroniu, który należy zaliczyć podczas weekendu.
Jak długo i jak wysoko wyjedziemy?
Naszą koleją można dostać się na wysokość osiemset pięćdziesiąt jeden metrów, gdzie mieści się górna stacja kolei linowej. Sam wyjazd na górę to jest około dziesięć minut. Latem jeździmy troszeczkę wolniej ze względu na te walory widokowe, które możemy...
No chciałoby się jak najdłużej jechać.
Oczywiście i dla, właśnie dlatego jeździmy wolniej. Nasza kolej jest jedną z najnowocześniejszych kolei w Beskidach. Jest to kolej czteroosobowa, wyprzęgana. Jest bardzo wygodna oraz bezpieczna.
Po wyjeździe na górną stację oprócz pięknych widoków można skorzystać z toru saneczkowego, który ma długość siedemset dziesięć metrów i dziewięć zakrętów. Jest on bardzo bezpieczny, bo w sankach wbudowany jest hamulec wewnętrzny, który ogranicza prędkość do trzydziestu kilometrów na godzinę. Dlatego tor jest bardzo bezpieczny i mogą korzystać z niego zarówno dorośli, jak i dzieci. Poniżej ośmiu lat dzieci oczywiście z osobą dorosłą muszą na sankach jechać.
Na sam szczyt Czantorii kolejką nie wyjedziemy, dalej trzeba wybrać się już pieszo. Ale taki półgodzinny spacer każdemu dobrze zrobi. Dokąd możemy się stąd udać?
Tutaj od górnej stacji prowadzi czerwony szlak do szczytu Czantorii. Około pół godziny zajmuje dojście do wieży widokowej, która jest na szczycie Czantorii.
A tu już jest po drugiej stronie granicy, prawda?
Wie-, wieża widokowa, tak, jest po drugiej stronie granicy, po czeskiej stronie. Znajduje się tam również schronisko, do którego od wieży widokowej mamy jeszcze dziesięć minut drogi.
E, oczywiście ze szczytu y, rozpościerają się szlaki w różnych kierunkach. Można dojść między innymi do Wisły, w stronę Cieszyna, no i oczywiście na czeską stronę do Czech.
Można też wybrać się trasą spacerową w dół, ale łatwiej chyba kolejką.
Tak, tak, no na pewno łatwiej kolejką i przyjemniej.
I przyjemniej? Koło takiej atrakcji nie mógłbym przejść obojętnie. Tutaj można zobaczyć różne gatunki drapieżnych ptaków. Tuż poniżej górnej stacji kolejki czasami można trafić na pokazy sokolników. Spacer po Czantorii to dopiero część atrakcji, które na dziś przygotowaliśmy. Kolejny punkt to Równica. Tuż pod szczytem trafimy do parku ekstremalnego. Byliśmy dziś już na jednym torze, na torze saneczkowym, ale to takie dla dzieci zabawa. To wygląda tutaj znacznie groźniej.
Tak.
Czy rzeczywiście tutaj można takie większe prędkości rozwinąć?
Oczywiście, sanki pędzą z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę, w zależności od y, ciężaru ciała y, danego zawodnika y, czy uczestnika. Y, posiadamy trzydzieści sześć dwuosobowych sanek, które są bezpieczne, mają specjalne pasy bezpieczeństwa. Każdy ma możliwość regulacji szybkości, bo posiada drążki do stopniowania tej szybkości.
Jeśli park ekstremalny, to musi być i pakiet twardziela.
Tak, pakiet twardziela to pakiet dla najodważniejszych. Wybraliśmy trzy takie atrakcje typu kino cztery D z horrorem, yy, horror show, właśnie koło którego znajdujemy się, i karuzelę U F O, też taką ekstremalną rzecz. Nie wszyscy korzystają, ale ci, którzy korzystają, bawią się świetnie.
Co mamy poza tym?
Poza tym mamy planetarium, do którego wszystkich serdecznie zapraszamy. Planetarium to również programy edukacyjne dla wycieczek szkolnych. Ci, którzy się interesują kosmosem czy wszechświatem, dostaną dużą porcję fajnej informacji.
Dlaczego cztery D?
cztery D, bo trzy D to tradycyjnie zakładamy okulary, a w naszym kinie cztery D to również ruchome fotele, wiejący wiatr, woda, efekt tak zwanych myszy w fotelach i to wszystko w połączeniu to jest właśnie cztery D, które naprawdę daje dużo, dużo fajnych emocji i adrenaliny.
To jest, myślę, też doskonałe miejsce dla grup zorganizowanych, żeby się tutaj razem pobawić, prawda?
Tak jest, mamy tutaj akurat gdzie siedzimy, to jest plac taki dla grup zorganizowanych, gdzie organizujemy eventy, jakieś biesiady, spotkania integracyjne. Zapraszamy tutaj zakłady pracy. Oprócz tego dysponujemy karczmą biesiadną na sto osiemdziesiąt osób. No i posiadamy salę konferencyjną wraz z miejscami do spania. Mamy trzydzieści sześć łóżek i robimy takie szkolenia dla firm w granicach trzydzieści do trzydziestu sześciu osób.
Ostatnim miejscem, które odwiedzimy podczas naszej dzisiejszej wizyty w Ustroniu, będzie park linowy, który znajduje się też pod szczytem Równicy. Która trasa jest najłatwiejsza, ewentualnie taka, którą można polecić najpierw początkującym alpinistom?
Mamy zróżnicowane trasy, tak jak Pan powiedział, natomiast jeżeli chodzi o najprostszy poziom, to jest trasa żółta. Ona jest zawieszona na wysokości do trzech metrów nad ziemią, ale taką ciekawostką na tej trasie jest jedyny w Polsce kontynuacyjny system asekuracyjny. To oznacza, że uczestnik, przechodząc przez tą trasę, nie musi się przepinać na kolejnych drzewach, na kolejnych platformach, tylko jest raz wpięty do liny asekuracyjnej na pierwszej platformie i do końca w tej linie pozostaje, ponieważ urządzenia za niego wykonują tą czynność. Czyli nie ma możliwości, że dziecko korzystające z tej trasy wypnie się gdzieś nam po drodze, yy, czy popełni jakikolwiek błąd asekuracyjny. Zawsze jest wpięte do liny asekuracyjnej.
Przed wyruszeniem w trasę każdy uczestnik musi wysłuchać szczegółowych instrukcji, zostanie wyposażony w taką oto uprząż i na drzewo.
W wyższej wysokości mamy trzy trasy. Trasę niebieską, która jest zawieszona do sześciu metrów nad ziemią i ma dwanaście przeszkód. Następnie trasę czerwoną, osiem metrów nad ziemią i siedemnaście przeszkód. I na końcu najdłuższa to trasa pomarańczowa, nawet dwanaście metrów nad ziemią i dwadzieścia dwie przeszkody.
Ile czasu potrzeba, żeby się tak tutaj, nie wiem, zaaklimatyzować i dobrze poczuć?
Generalnie to też jest zróżnicowane i takim czynnikiem jakby decydującym jest kondycja danego uczestnika, ale trzeba średnio liczyć około czterdzieści minut na jedną z tras. Wiadomo, że trasy krótsze zajmą mniej, mniej czasu, trasa najdłuższa około godzinki, czyli średnio licząc czterdzieści minut na trasę. Natomiast dodatkowo trzeba skalkulować sobie w czasie wyjazdu około dwudziestu minut na ubranie uprzęży i zasięgnięcie krótkiego instruktażu z zasad posługiwania się sprzętem alpinistycznym.
No, to był bardzo męczący weekend. Za tydzień wybierzemy miejsce równie ciekawe, ale takie, żeby było mniej adrenaliny, a więcej historii.